Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Adam Krzyżanowski. Współpracuję z portalem Przyjazne Twoje Miejsce i jestem instruktorem nauki chodzenia prawidłowego z kijkami, tu oto widocznymi, Nordic Walking. Także serdecznie Ciebie zapraszam do udziału w pierwszej rozgrzewce przy tak pięknej pogodzie. Słonko wstaje, ptaki już się obudziły, już śpiewają, także serdecznie Ciebie zapraszam. Tak, ażebyśmy rozpoczęli dzień rozruchem, fajną rozgrzewką i żeby był piękny, kolejny cudowny dzień. Może przybliżę na początku odrobinę informacji na temat właśnie Nordic Walking. Samo, sama technika Nordic Walking wywodzi się od sportowców. To sportowcy, osoby, które uprawiają sporty zimowe, przede wszystkim narciarze, po to, ażeby mieć dalej swoją dobrą kondycję, zaczęli wykorzystywać właśnie kijki do ćwiczeń na wiosnę, lato i jesień, tak ażeby utrzymywać swoją kondycję. Pierwsze zastosowanie Nordic Walking nastąpiło w Szwecji i tam powoli, powoli ta, te ćwiczenia były przekazywane dla osób i dorosłych, i dzieci, i seniorów, tak ażeby zwiększyć ich właśnie aktywność fizyczną. Bo Nordic Walking to nic innego jak prawidłowe chodzenie, prawidłowe chodzenie właśnie z kijkami. Do kijków właściwie możemy zastosować różnego rodzaju narzędzia, a przede wszystkim do rozgrzewki, którą musimy zawsze stosować przed odpowiednim spacerem.
Także kochani, bardzo Was serdecznie zapraszam do udziału w kolejnych naszych spotkaniach na platformie Przyjazne Twoje Miejsce i serdecznie zapraszam do udziału w kolejnych zajęciach.